Bardzo dużo dzieje się w Radomiaku. Obecnie drużyna z Radomia nie szuka tylko nowego trenera, ale także nowego napastnika, ponieważ niemalże pewne jest odejście zimą Leonardo Rochy, najlepszego strzelca Warchołów w tym sezonie. Najprawdopodobniej portugalskiego snajpera zastąpi JONATHAN JUNIOR, czyli gwiazdor pierwszoligowej Kotwicy Kołobrzeg. Jaki to piłkarz? O tym opowiem w dzisiejszym materiale, także zapraszam do oglądania. W Radomiaku przez dłuższy czas po prostu nie może być spokojnie. A to afera z herbem klubu, a to afera z mediami społecznościowymi klubu, a to dwóch piłkarzy się pobije na treningu, a to kluczowy piłkarz odmówi wyjazdu na mecz, bo dogaduje transfer. No nie jest łatwo Radomiakowi przez ostatnie kilka miesięcy, dzieje się tam naprawdę sporo. Tym bardziej teraz, mianowicie odszedł z klubu już trener Bruno Baltazar i prawdopodobnie ten sam los czeka Leonardo Rochę, mianowicie snajper Radomiaka, który w tym sezonie zdobył 11 goli w Ekstraklasie, również dogaduje transfer. Prawdopodobnie do Rakowa Częstochowa, ale nic jeszcze nie jest potwierdzone. Natomiast to jest bardzo duże osłabienie dla Radomiaka. W kadrze Radomiaka nie ma żadnego nominalnego napastnika poza Leonardo Rochą i pokazują to dobrze mecze, kiedy to Leonardo Rocha był niedysponowany. Wtedy najwyżej wysuniętym piłkarzem ekipy z Radomia był Rafał Wolski, który zdecydowanie napastnikiem z krwi i kości nie jest i powiedzmy sobie szczerze, nie radził sobie on na tej pozycji, na tej fałszywej dziewiątce najlepiej. Natomiast Radomiak do dziewiątek w ostatnich latach miał naprawdę spore szczęście. Kilku dobrych napastników przez ekipę z Radomia się przewinęło. Karol Angielski, Maurides, Pedro Henrique czy właśnie Leonardo Rocha. Niemal każdy z tych napastników bardzo szybko z Radomia odchodził. Tak naprawdę Leonardo Rocha jest poniekąd wyjątkiem, tylko że mamy podobną sytuację tak naprawdę w przypadku innych napastników, mianowicie Leonardo Rocha po prostu dłużej się w Radomiu rozkręcał. Ale generalnie wszystkich tych napastników łączy to, że gdy zaczęli strzelać, to przy najbliższej okazji po prostu z Radomiaka odchodzili. Tylko że gdy odchodził Karol Angielski, to w kadrze Radomiaka znajdował się już Maurides. Kiedy odchodził Maurides, to w kadrze Radomiaka był już Leonardo Rocha. Wtedy nie aż tak skuteczny, ale był. Gdy odchodził Pedro Henrique, to czekał już wręcz na swoje szanse Leonardo Rocha. Teraz, gdy odchodzi Leonardo Rocha, to nie ma żadnego zastępstwa. I to jest właśnie ta kluczowa różnica. Natomiast Radomiak chyba to zastępstwo dość szybko znalazł. Teraz prawdopodobnie do Radomiaka przeniesie się JONATHAN JUNIOR, czyli gwiazda pierwszoligowej Kotwicy Kołobrzeg. I w jego przypadku określenie gwiazda to zdecydowanie nie jest wyolbrzymienie. Już latem pojawiały się takie informacje, że Jonathanem Juniorem interesuje się naprawdę sporo klubów. Wówczas mieliśmy 4 kluby ekstraklasy, które się nim rzekomo interesują. Wśród nich, co ciekawe, był Radomiak Radom.
Więc wydaje się, że na radarze klubu z Radomia Brazylijczyk jest nie od dziś. Nie ma co się dziwić, ponieważ ponoć w letnim okienku transferowym o napastnika pytała nawet Jagiellonia Białystok, czyli mistrz Polski. No ale każdy klub ekstraklasy jest poniekąd zainteresowany piłkarzem, który w drugiej lidze wykręca takie liczby. 30 meczów, 23 gole. To jest naprawdę niesamowity wynik. Szczerze mówiąc, byłem wówczas zdziwiony, że w letnim okienku transferowym Brazylijczyk nie zmienił klubu. Nie mówię, gdzie miałby trafić, ale po prostu, że nie odszedł z Kotwicy Kołobrzeg. Ponieważ skoro Hubert Sobol, czyli piłkarz, który wykręcił w tamtym sezonie drugiej ligi gorsze liczby, obiektywnie gorsze liczby od Jonathana Juniora, dostał kontrakt od Widzewa, dostał ofertę właśnie z klubu Ekstraklasy, to spodziewałem się, że brazylijski snajper również trafi na najwyższy szczebel rozgrywkowy w Polsce. Okazało się jednak, że musiał jeszcze kilka miesięcy poczekać i zaprezentować się z dobrej strony w pierwszej lidze. Z drugiej strony jednak myślę sobie, że okej, król strzelców drugiej ligi, ale taki troszeczkę piłkarz nieokiełznany, ponieważ to jest nadal nowy zawodnik w uniwersum polskiej piłki, ponieważ trafił on do Kotwicy Kołobrzeg w sierpniu 2023 roku. Miał super pierwszy sezon, ale kluby Ekstraklasy wolały chyba jeszcze poczekać na to, jak zaprezentuje się na zapleczu Ekstraklasy, a prezentuje się tam naprawdę bardzo dobrze, łącznie we wszystkich rozgrywkach 5 goli w 17 meczach. Liczby całkiem niezłe. To, co może się podobać kibicom Radomiaka i to, co odróżnia Jonathana Juniora od pozostałych, poprzednich w zasadzie napastników Radomiaka, to że jest to piłkarz znacznie, znacznie niższy. Według oficjalnych danych 173 cm wzrostu mierzy właśnie ten 25-letni napastnik. Maurides 1,89 m, Rocha 1,98 m, Pedro Henrique 1,88 m. Także to nie jest raczej napastnik, na którego wystarczy po prostu wrzucić piłkę w pole karne, ale Radomiak ma wielu kreatorów, więc ja się nie dziwię, że chce ściągnąć takiego zawodnika, bo te wrzutki ciągłe były wręcz już czasem po prostu uwstecznieniem dla gry Radomiaka w tym sezonie. Właściwie korzyści z tych ciągłych wrzutek czerpał jedynie Leonardo Rocha, bo na wyniki Radomiaka czy jego liczbę zdobytych goli wcale to się jakoś znacząco nie przekładało. JONATHAN JUNIOR to jest piłkarz, który również potrafi się odnaleźć w polu karnym, ale wydaje mi się, że to jest jednak napastnik, który może czasem pomknąć sam na bramkę, który jest szybki, który jest dynamiczny, który potrafi dryblować. No myślę, że jest to piłkarz, który naprawdę może namieszać w Ekstraklasie. Nie spodziewałbym się takiego wyniku od razu, jak Leonardo Rocha czy Pedro Henrique, ale myślę, że w przyszłym sezonie, może na jesień, tak samo jak Pedro Henrique, po prostu zabłyśnie. W tej rundzie wiosennej myślę, że będzie po prostu miał zapełnić tę lukę, która zrobiła się na pozycji napastnika w Radomiaku. Jakiegoś niesamowitego wyniku strzeleckiego bym się nie spodziewał, ale kto wie, być może JONATHAN JUNIOR wszystkich zaskoczy.
Radomiak nawet pomimo odejścia João Peglowa ma w swojej kadrze wciąż kilku takich piłkarzy, którzy są wręcz stworzeni pod grę, powiedziałbym nawet widowiskową. Na pewno grę z dużą liczbą dryblingów, z podejmowaniem ryzyka, grę, która po prostu ma cieszyć, ma bawić, ma być przyjemna dla widza, ponieważ nadal jest tam Wagner Dias, nadal jest Christos Dionis, on też potrafi dosyć ładnie grać w piłkę, bym powiedział. Rafał Wolski to piłkarz, którego wszyscy chyba dobrze znają. Guilherme Zimowski, również taki piłkarz przebojowy, więc naprawdę w Radomiu się może dziać. Powiedziałbym, że w Radomiu wszystko to nie ma sensu, ale działa. A jeżeli coś nie ma sensu, ale działa, to znaczy, że ma sens. Czy to się sprawdzi na wiosnę? Możecie dać znać w komentarzu, chętnie z wami podyskutuję w sekcji komentarzy. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!